Dzisiaj będę Wam pokazywała dwa przepisy. Pierwszy przepis będzie to przepis na jelly fruitsy, a drugi na water fruitsy, więc zapraszam Was do oglądania. To wszystko jest potrzebne do wykonania jelly fruitsów. Gumka, recepturka, e, folia foliowa, szklanka i rozrobiona już galaretka. Więc pierwszą sprawą, którą musicie wykonać, no to e, standardowo obciąć sobie trochę folii. Następnie nakładacie ją tutaj do kubeczka, robicie jakby, wiecie, taką lekką, o, lekką dziurkę, żebyście mogli wlać sobie tutaj galaretkę. My tutaj przycze- już przyczepiam i powoli, tak żeby mi się nie wylało, wlewam sobie tutaj galaretkę. Pięknie, dobra. Załóżmy, że już, że już koniec. E, tutaj teraz musimy to tak po prostu zawijać, zawinąć i żeby nam jeszcze e, nic nie wypadło, zawijamy to gumką recepturką. Wszystko by było gotowe, tylko że gdzieś tu mam dziurę i to mi cieknie, więc muszę to zrobić jeszcze raz. No dobra, za drugim razem już wyszło i już nic nie przecieka. Teraz wstawiamy to do lodówki, ale zanim, to jeszcze po prostu zrobię sobie ich parę, bo już czuję, że to będzie pyszne. Znaczy wiecie co? Pyszne. W sumie to jest zwykła galaretka, ale cały patent polega po prostu na tym, że musimy ją przedziurawić zębami. I kolejny jelly fruit. Wkładamy do lodówki i zobaczymy, co się z tym stanie za dwie godziny. Nasze jelly fruitsy odstawiłam do zamrożenia, a teraz robimy water fruitsy, czyli te bardziej popularne, szczególnie na TikToku, w ogóle wiecie, wszędzie, e, robione przez Polaków i tak naprawdę to, co widzicie wsze-, wszędzie raczej w internecie, w-, na polskim internecie, to właśnie nie są jelly fruitsy, tylko water fruitsy. Dopiero tamte, co zrobiłam przed chwilą, to były oryginalne. Znaczy wiecie, oryginalne to są kupne, no ale no. E, I teraz do zrobienia water fruitsa będzie Wam potrzebna po prostu znowu szklanka, jakiś napój, który lubicie, e, znowu folia i znowu recepturka. Bierzecie sobie folię, nakładacie tutaj, e, na Wasz kubeczek i tutaj będziemy wlewali Liptona. Nie ma to jak Lipton. No ale dobra, robimy znowu dziurkę i wlewamy. Znowu starannie zamykamy. A, a nie, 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 nie. Mamy pro-, mamy problem. Aj, źle to zrobiłam troszeczkę. No ale dobra, teraz, e, zostaje, pozostaje mi zawiązać gumką recepturką i będzie git. Jelly fruitsy bardzo łatwo przeciekają, st-, ten właśnie no, trochę przecieka, dlatego wkładam go do szklanki razem ze sz-, razem ze szklanką, e, włożę go do... Wow, ale to fajnie wygląda. Razem, e, ze szklanką włożę go do lodówki, no a później zobaczymy efekt. I tak, jest już parę godzin po, a nasze jelly i water fruitsy są gotowe. Serio, nie mogę się doczekać, aż je zjem. Te zjem sobie w szkole, trochę w szkole, trochę teraz. E, I po prostu powiem Wam, jak smakują, a smakują No są naprawdę przepyszne, jest to najlepszy przepis, jedyny przepis. No i co? Mam nadzieję, że Wam pomogłam. Jeśli tak, to zasubskrybujcie kanał, żeby oglądać po prostu takich więcej. Na tym kanale jest też przepis, jak zrobić e, fajne scrunchies, wysko naklejki i tak dalej i tak dalej. Zachęcam do subskrybowania. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!